E-Commerce Masters. Gotowe strategie cenowe i analityczne dla Twojego sklepu internetowego. Postaw na dane i zwiększ swoje zyski z naszą pomocą. Cześć, witamy wszystkich w E-Commerce Masters. W tej serii będziemy mówić o analityce. To jest pierwszy z trzech odcinków i dzisiaj skupimy się na otoczeniu konkurencyjnym. Czy ono jest w ogóle ważne? I wiesz, tak się zastanawiam, że jakby w dzisiejszych czasach mamy na rynku polskim ponad pięćdziesiąt tysięcy sklepów e-commerce.
I no, grubo ponad sto, jeśli po, policzyć wszystkich sprzedawców na marketplace'ach różnego rodzaju, którzy nie mają swoich witryn sklepowych.
Tak, i to jest niesamowita liczba, która jakby przekłada się na, na kategorię w ten sposób, że wszędzie masz i konkurentów bezpośrednich, i konkurentów bezpośrednich. Teraz taką myśl przewodnią, którą ja tu miałem, to jest, czy w ogóle warto wzorować się na konkurencji, czy warto ją obserwować? Czy to jest w ogóle dobre pytanie?
Tak, no myślę, że to jest bardzo dobre pytanie. Nieraz też miałem okazję pracować z różnymi organizacjami, gdzie często, często panowała taka filozofia, że bądźmy jak Apple, powinniśmy być innowacyjni, nie patrzeć na konkurencję. Natomiast super, realnie patrząc, jest mało firm na świecie, które mogą sobie pozwolić na życie, na życie w takiej, w takiej rzeczywistości. Z racji raz na same zasoby. Druga rzecz jest taka, że bardzo często sprzedajemy produkty, które są nieunikalne, no to wtedy <laughs> tym bardziej musimy patrzeć, patrzeć na naszą konkurencję. Natomiast wracając do, do, do badań, no to tak jak od, od dwa tysiące osiemnastego roku na podstawie P M R do dwa tysiące dwudziestego e-commerce B dwa C średnio rósł o dwadzieścia sześć procent średniorocznie.
Dobry wzrost.
Tak, i to jest bardzo dobry wzrost, bo często satysfakcja i same nasze wewnętrzne potrzeby, sam rynkowy wzrost może zaspokoić, a, że są dla nas okej. Natomiast teraz prognozy do dwa tysiące dwudziestego siódmego są takie, że ten rynek będzie rósł o dziewięć procent. No i tutaj już to jest, zaczyna być coraz intensywniejsza konkurencja, więc jeżeli żyjemy w otoczeniu silnie konkurencyjnym, no to powinniśmy mieć programy pozwalające na analizowanie konkurencji, znajdowanie ich słabych stron, znajdowanie mocnych stron, uczenie się od nich i zastanawianie się, jak wykorzystać i jak najlepiej poradzić sobie w tym silnie konkurencyjnym otoczeniu, w którym jesteśmy.
Jeszcze jak dołożymy do tego tak naprawdę konsumpcję, która w Polsce znacznie wyhamowała, e, wydaje mi się, że Competitive Intelligence to tak naprawdę nie jest pytanie czy, bo ono jest jasne dla nas. Pytanie jest, w jaki sposób to robić. I zanim do tego przejdziemy, to może czym jest według ciebie w ogóle Competitive Intelligence? Postarajmy się rozagregować to, to, to słowo.
Competitive Intelligence jest tym programem monitoringu konkurencji, natomiast tu nie chodzi o to, że to jest jednorazowa analiza, którą robimy konkurencji, żeby przeanalizować, co się stało, dlaczego akurat ktoś tam rośnie, tylko to jest stworzenie procesu ciągłego monitoringu naszej organizacji, łącznie z przypisanymi odpowiedzialnościami i też wyboru sposobów i decyzji, jak reagować na działania konkurencji, czy w ogóle reagować, bo nie zawsze musimy coś robić. A
Bo to jest tak, że monitoring to jest jedna rzecz, ale akcja e, wynikająca z tego monitoringu to jest druga rzecz. I teraz, żeby mieć dobry competitive intelligence, to nie jest tylko monitorowanie, ale to jest e, proces podejmowania decyzji na podstawie tego monitorowania.
Tak, i tylko tutaj trzeba zwrócić uwagę na, na jeden niuans. To jest taki, że to nie zawsze tak, że z każdej analizy konkurencji, z każdego decka, którego wyślemy, musimy od razu wyciągnąć jakieś wnioski. No bo my analizując i przesyłając dane o zachowaniu konkurencji, analizując te dane, jak się zmieniając w czasie, to uzbrajamy naszych menadżerów, osoby decyzyjne, wszystkich specjalistów w naszej organizacji w wiedzę, co się dzieje. I to nie jest tak, że oni w tej konkretnym momencie mają coś zrobić w wyniku tej analizy konkurencji, tylko oni mając tą wiedzę podejmują lepsze decyzje. Bo wiedzą, że konkurencja mocno stawia na jakieś produkty, więc robią zakupy. Powinienem to uwzględnić, że pojawiło się dużo produktów o danej specyfice na rynku. Może powinniśmy konkurować cenowo, może odpuścić, nie dotowarowywać się tak, bo potencjalnie popyt zniknie. I to są cały czas uzbrajamy się w, w wiedzę, dzięki czemu podejmujemy trafniejsze, te trafniejsze decyzje menedżerskie. Patrick Campbell, który jest bardzo dobry w tej dziedzinie, do którego pewnie parę razy dzisiaj będziemy się odwoływać, zmierzył i przeprowadził badanie, z którego wynika, że firmy, które mają zorganizowany program analizy, analizy konkurencji, mają dwudziestoczteroprocentowy niższy średni koszt, mniej więcej dwadzieścia cztery procent średni koszt pozyskania klienta i wyższe L T V o dziewiętnaście procent. To są super e, duże liczby.
Czyli klienci nie tylko przyjdą do nas za taniej, ale też zostaną z nami i wydadzą u nas dłużej.
Robimy na nich więcej, no bo
Czyli z jednej strony, tak to podsumowując ten, tą, tą, tą część, z jednej strony wiemy, że to się opłaca, z drugiej strony Competitive Intelligence czasem to jest znak drogowy informacyjny, a to czasem jest to znak drogowy, który nakazuje nam coś zrobić, więc nie zawsze z każdej analizy wynika jakaś a- akcja, no ale jak z, ze wszystkich analiz e, nie wynika żadna akcja, to najprawdopodobniej też jest niedobrze i to mnie sprowa- jakby doprowadza do tego, tego momentu, że muszę zadać fundamentalne pytanie, czyli jak to zrobić?
tak. Myślę, że tutaj są trzy podstawowe, podstawowe kroki, które powinniśmy.
I ile by mogło być w konsultingu? No muszą być trzy.
Tak? No mogę cię zaskoczyć, że w odcinku będzie więcej kroków niż trzy. Może złamiemy jakąś złotą zasadę. E, natomiast tutaj mamy trzy kroki. Pierwszy, najbardziej podstawowym, powinniśmy się w ogóle zastanowić, kto jest naszym konkurentem, czyli zidentyfikować konkurentów, no bo podmiotów na rynku jest dużo, a natomiast my musimy określić, z którymi w jaki sposób konkurujemy. A najłatwiej to sobie narysować tak naprawdę taką macierz, z której na jednej osi określimy, jak duży ktoś dzisiaj jest.
Wielkość?
Tak, <laughs> wielkość, może wielkość łatwiej poziomo na osi X, na osi Y, e, czyli pionowo, jak duże ma zasoby, jak bardzo się przejmuje rynkiem, na, który, na którym jesteśmy, tutaj znowu wracając, wracając do Patricka Campbella, no bo mogą być, mogą być gracze, którzy są istotni, tak jak na przykład wracając do pierwszego przykładu Allegro, jest świetnym przykładem, ono może mieć dzisiaj dość duży udział w rynku całym, natomiast jeżeli jesteśmy reprezentacji małej kategorii, mniejszej, o bardzo specyficznej potrzebie, no to Allegro jest dużym konkurentem, ale niespecjalnie myśli o tym rynku, jako to nie jest jeden z ich kluczowych rynków, więc prawdopodobnie to jest fajne źródło właśnie pozyskiwania klientów czy oferowania value proposition lepszego od nich na tym rynku. Więc mamy macierz, która pozwoli nam zidentyfikować właśnie, właśnie klientów, bo do tego trzeba później dobrać, i o tym będziemy jeszcze mówić, odpowiednie, odpowiednie taktyki. Krokiem drugim, który jest, to stworzenie całego programu, czyli przypisanie odpowiedzialności, w ogóle sprawdzenie, co, co chcemy analizować, na co patrzeć, jakie analizy, w jakiej częstotliwości robić. A więc tutaj ten krokiem jest stworzenie, stworzenie całości procesu.
Czyli musimy mieć proces, na początku musimy wiedzieć, kto jest naszym konkurentem, jaką taktykę dobrać do danych, danych konkurentów, a z drugiej strony mamy proces, jak reagować, jak zbierać te dane, a potem jak na nie reagować.
Tak, i właśnie tam będą taktyki w trzecim kroku, a teraz drugim to jest właśnie cały proces, proces zbierania danych, e, danych o tych klientach, więc teraz trzeba przypisać, kto to będzie robił i dwa, jakie analizy. I to, na co trzeba popatrzeć, to oczywiście to, jak myślimy o analizie konkurencji, prześwietlaniu konkurentów, to co robimy najczęściej, to co robimy, wejdziemy na ich stronę. I to jest oczywiście super, <laughs> bo to jest, e, bo to jest
Pierwszy dobry krok, ale jeżeli to jest pierwszy i ostatni, to, to wtedy nie jest dobry krok.
tak. Natomiast wejść na stronę i zobaczyć rzeczywiście co, no bo jedno to jest szerokość feeda, na jakie produkty stawiają, jakie produkty są pierwsze na ich listingach, jakie są ceny, tutaj wracając, zapiąć cały monitoring cen, pomeczować tego feeda, jeżeli jest taki sam, no to super, jak nie, no to zlinkować pomiędzy sobą, sobą produkty, produkty podobne, co komunikują, jak często robią akcje specjalne, co komunikują w tych akcjach specjalnych, czy to robią wtedy obniżki cen, czy są to dni darmowej dostawy, czy są to kwestie rat i lub innych akcentów, na co w ogóle stawia ta konkurencja, to jest, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, która jest super istotna, poza oczywiście analizą strony, to jest wykorzystanie zewnętrznych, da-, zewnętrznych narzędzi, które pozwolą porównać konkurentów pomiędzy sobą, jak na przykład SimilarWeb, SEMrush, kto się pojawia na jakich keywordach, kto rośnie trafikowo. No bo plusem takich narzędzi na pewno jest to, wiemy, że one te dane się rozjeżdżają od tego, co my zobaczymy w swoim Google Analytics, ale to jest okej, ale mamy na poziomie trendów porównanych tą samą metodyką wiele podmiotów.
To jest trochę tak, że tutaj mam tak jakby kilka wątków tak naprawdę, bo jeśli wejdziesz na stronę konkurencji i zobaczysz, że nie wiem, ta konkurencja teraz ma raty zero procent, jeśli wejdziesz raz i powiesz, o kurde, świetny pomysł, wdrażamy u siebie raty, raty zero procent, to jeśli nie wejdziesz za tydzień i jeszcze na przykład nie porównasz tego z ruchem, a oni już za tydzień nie mieli tych rat zero procent, to napra- najprawdopodobniej to była taktyka, którą oni starali się wdrożyć, ale która po prostu nie wyszła. I teraz nie robiąc tego metodycznie, tak naprawdę jesteś w stanie podjąć złe decyzje na podstawie tak naprawdę anegdotycznych danych. Tak raz wszedłem, o kurczę, oni to robią, to my też musimy to zrobić.
Jeden klient powiedział na infolinii, że co konkurencja coś robi lepiej albo zreklamował.
I akurat usłyszała to dobra osoba, która mogła podjąć decyzję, nie?
Tak, a nie zbadamy skali tego zjawiska i może zaprzęgniemy proces, który zaangażuje trzech menadżerów z organizacji do naprawiania edge case'u, który jest naprawdę promilową, promilową sytuacją.
A, ale tak, to musi być proces i zmiany w czasie, no bo wtedy też widząc, na co konkurencja stawia lub z czego się wycofuje, no to tak naprawdę za darmo coś testujemy, co jest super. No bo jak wycofają te raty, znaczy, że może to nie działa. A może to było z jakiegoś powodu za drogie i powinniśmy, właśnie przechodząc do ostatniego super istotnego elementu tego procesu, wejść w cykliczne, w cykliczne badania użytkowników, zarówno naszych, jak i w ogóle badania na rynku i z nimi rozmawiać i zbierać te dane też w sposób dużo bardziej jakościowy, żeby ustalić, kto myśląc o danym rynku jest w głowach w ogóle użytkowników, no bo to nam wskazuje, kto jest naszą konkurencją, jaki udział w portfelu mamy my, a jaki ma nasza konkurencja, bo może być tak, że jesteśmy backup planem tak naprawdę dla naszych użytkowników. Jakie są, za co nas cenią, albo za co cenią konkurencję, dlaczego akurat w tych sklepach ludzie kupują, no bo to nam daje super insight, jeżeli jest ktoś większy od nas i ma jakąś słabą stronę, na co zwracają użytkownicy uwagę, to powinniśmy to wyciągnąć i na tym oprzeć całą komunikację, no bo jeżeli duży procent użytkowników komunikuje, że brakuje jakiejś tam usługi, nie wiem, dostawy, wniesienia czy czegoś, no to może to jest super i na tym powinniśmy, o, powinniśmy oprzeć naszą komunikację, bo w ten sposób będziemy w stanie odbierać rynek temu, który dzisiaj.
Tylko tutaj jest ryzyko pewne, nie? Żeby rozmawiać z konkurencją, żeby też mieć na to jakiś pomysł. Oczywiście, jeżeli chcemy zbadać jakoś głęboko U X z naszej strony, takie metody jak głębokie wywiady indywidualne czy grupy fokusowe, to może pomóc nam, ale tak naprawdę jeżeli chcemy wprowadzać jakąś nową funkcjonalność albo e, jakieś zróżnicowane metody płatności, no to tutaj akurat pewnie badania, które są na trochę większą skalę przeprowadzane, e, są bardziej, bardziej istotne. I tak naprawdę wyobraź sobie, że teraz tak, wiemy, co robi konkurencja, wiemy, jak na przykład trafikowo działa im to w czasie i jak na przykład to wpływa na ceny, a do tego jeszcze wiemy z punktu widzenia użytkowników, czy to jest pożądana akcja, czy nie jest to pożądana akcja. I tak naprawdę łącząc ze sobą te trzy światy, pewnie też wcześniej jesteśmy w stanie podjąć decyzję, ale łącząc ze sobą te trzy światy, jesteśmy w stanie podjąć te decyzje z bardzo dużym prawdopodobieństwem, że one osiągną sukces w naszym sklepie. I mimo, że to by mogło wydawać się trudne, to tak naprawdę jak sobie o tym pomyślisz, o narzędziach, które są dostępne i o części etatu, który może to zajmować, to mimo, że to są trzy kroki, to często jest kilka dni tak naprawdę, czy dwa, trzy dni w całym miesiącu, które możesz poświęcić, a, dla, a po co? No właśnie po to, żeby koszt pozyskania klienta zmalał ci o dwadzieścia cztery procent, a L T V twojego klienta, czy portfel, który u ciebie wyda, wzrósł o siedemnaście procent. I wydaje mi się, że to jest dobra klamra kompozycyjna, żeby powiedzieć, czemu to się opłaca i od czego w ogóle, od czego w ogóle zacząć, chyba że chciałbyś jeszcze coś dodać w tym temacie.
Nie, ostatnie właśnie mając tą całą wiedzę, o której, o której mówiłeś, no to ostatnim, ostatnim tym elementem jest za Zaplanowanie, co my z tym zrobimy, czyli stary taktyk. Jeżeli ktoś jest dużym konkurentem, w jaki sposób będziemy zabierać rynek. Jeżeli ktoś jest jeszcze mały, ale bardzo szybko rośnie, to co my zrobimy, żeby przed nim się bronić, żeby nie zaczął nas podgryzać z drugiej strony. Trzecia rzecz to są też taktyki, schematy reakcji. W jaki sposób, jeżeli widzimy, że cyklicznie konkurencja powtarza daną promocję, w jaki sposób, to jak my się zachowujemy w tym momencie, czy podjęcie decyzji właśnie, czy jeśli oni robią promocję cyklicznie na takim poziomie, co my robimy, czy staramy się to kontrolować w jakiś sposób, czy właśnie się wycofujemy i zachowujemy zachowawczo w tym okresie, a więc to jest kwestia też sposobów reakcji na, na, na zachowania naszej konkurencji, która oszczędza dużo czasu, no bo tak naprawdę wtedy jesteśmy od razu gotowi i to zapewnia dużo komfortu organizacyjnego. Okej, oni robią to, no to my w takim razie robimy to, to, to i to. Wtedy raz, że efektywniej inwestujemy nasz czas, który jest bardzo cennym zasobem w organizacji, a też dwa, zapewnia to pewien, pewien spokój ducha i też to można oceniać, czy to rzeczywiście działa, mamy to skwantyfikowane, zaplanowane, a działamy dużo szybciej i skuteczniej.
Tak, bo chyba z naszej perspektywy tu się możemy zgodzić, nie ma chyba nic gorszego niż takie konkurencyjne A D H D, nie? W którym widzimy, że coś się dzieje, no dobra, to wprowadzamy jedną, drugą, trzecią.
Tak, obniżamy cenę i wywołujemy wojnę cenową na rynku pomiędzy konkurentem i zajeżdżamy sobie marżę, im marżę, no bo to jest najprostsze, co nie konkurencyjne.
Tak. Tak.
Oni obniżyli ceny, to my obniżmy bardziej, to oni obniżą bardziej. No i pytanie, gdzie jest koniec, prawda? Oczywiście wygrają na tym klienci, a natomiast na pewno nie będzie to korzystne dla naszej rentowności i konkurentów również. Chyba że możemy wygrać tą wojnę na wykrwawienie, to też jest jakaś taktyka, natomiast z kategorii raczej super ryzykownej.
Tak, i raczej nie, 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 nie polecanych przez nas. Więc słuchajcie, pamiętajcie o tym, że są różne źródła danych, z których powinniście korzystać na ich podstawie do wielkości i skupienia się waszego konkurenta na danej kategorii. Tak powinniście podejmować akcje i w następnych odcinkach trochę powiemy więcej o analityce, która pozwoli wam e, uczynić to prawdziwym e, angielszczyzna make this happen. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Do zobaczenia.